Słuchajcie, on jest, jest osobą bardzo skrytą, bardzo skrywa swoje uczucia. Tak, z jednej strony tak, potrafi te emocje pokazać, potrafi się wyrazić i no mu tego zazdroszczę, że on tak może, że ma taki, taki warsztat, że może się tak wyrazić w pełni. Ale jednak jest z drugiej strony osobą bardzo skrytą, jeśli chodzi o prywatność, życie prywatne, to on bardzo tego strzeże, on bardzo to ukrywa i bardzo chroni swoją prywatność, co jest na plus. Dlatego, że ja, ja też taka jestem, że też jestem skryta, też nie pokazuję wszystkiego, jaki on jest. No ja wam powiem, że mm, pierwsze co to <laughs> mi się rzuciło, to ym, ogromna wrażliwość. Jest bardzo wrażliwy. Bardzo wrażliwy i bardzo wszystko w sobie przeżywa, chociaż tego tak nie widać. Yy, ludzie będą wiedzieć, że, że to ty, że ja mówię o tobie. Yy, jest bardzo wrażliwy, jest bardzo mm, skromny. Yy, skromny, skromny facet, naprawdę. Yy, dlatego yy, mi się spodobał jako osoba, bo to jest rzadko spotykane dzisiaj. Wszyscy chcą świecić, błyszczeć, chcą być ekstrawaganccy. No i mają, wiecie, wysokie mniemanie o sobie, a on jest taki, taki prostolinijny, prosty, taki skromny w sposobie bycia, naturalny. I to się wyróżnia dzisiaj, bo dzisiaj wszyscy gnają, żeby, wiecie, mm, się wyróżniać, być na, świe- na świeczniku, prawda? Ale on taki nie jest. Tak, tak, to prawda, że jest bardzo dojrzały jak na swój wiek. Bo ja się zetknęłam z tym, że z bardzo niedojrzałymi, e, problematycznymi mężczyznami, czy w mojej rodzinie, czy... E, bo, obserwa- bo obserwowałam mężczyzn w mojej rodzinie, w swojej klasie, do, w swoich klasach, do których chodziłam, chłopaków obserwowałam. Potem w duszpasterstwie obserwowałam chłopaków i faceci są różni. To nie jest tak, że wszyscy są tacy sami. Są różni. Tylko no, ty musisz wiedzieć jakby, co ci odpowiada, jakiego typ, jaki typ mężczyzny ci odpowiada, I który ci się najbardziej podoba? Ale chodzi nie o wygląd, tylko osobowość. No, ja na przykład lubię facetów bardzo takich aktywnych, działających, e, którzy działają, którzy coś robią ważnego, e, jakąś misję, jakieś powołanie mają. I oni są z tego powodu szczęśliwi, że to robią. E, czerpią z tego szczęście, że coś robią dla innych. E, nie szukanie siebie, o. To jest to, co mi się podoba i takie ciepłe podejście do człowieka i on to ma. Co jeszcze? E, czyli ta wrażliwość, to ta skromność, e, pokora, czyli taka naturalność, e, bycie prawdziwym. Jest mężczyzną, który bardzo się interesuje wszystkim wokół, co się dzieje. Nie jest to typ takiego, wiecie, skupionego na sobie, na zaspokajanie swoich jakichś tam e, przyjemności, tylko myśli, zastanawia się nad tym, co się wokół dzieje. Nie bierze wszystkiego tak na, wiecie, na ślepo wszystko chłonie, wciąga, e, kłamstwa czy jakieś tam, yy, no wszystko, co tam wychodzi z ust ludzi, że on to bierze i uważa za prawdę, interesuje się światem. E, I ja też lubię facetów, którzy z-, interesują się światem, interesują się e, rzeczywistością e, i patrzę przez pryzmat na rzeczy, patrzę przez pryzmat e, właśnie Ewangelii na rzeczywistość, czyli z tej, z tego duchowego poziomu. Patrzę po prostu oczami duchowymi na to wszystko. Natomiast nauka i wiedza no, jest takim dopełnieniem, ale, ale tak dzisiaj, tak dzisiaj patrzę na rzeczywistość, prześwietlam po prostu wszystko. Na pewno jest facetem ciepłym, czułym, takim, który bardzo lubi takie ognisko domowe i lubi być z ludźmi, być w takim swoim otoczeniu, swoich ludzi. No i, i ceni sobie przyjaźń, ceni sobie takie bliskie relacje, sprawdzone, takie zaufane. E, I ma przy sobie takich zaufanych ludzi i się ich radzi. Jest facetem, który się kobietą inspiruje, czyli to, co ja lubię u mężczyzn, tak, że nie traktuje kobiet jak wroga, tylko uczy się od kobiet, czerpie z nich, od nich. I to jest super, to jest super. To mi się bardzo spodobało, że, że on, to, co ja mówię, że on to bierze do serca, bo no, Nikt tego nie bierze. No wiadomo, obcy ludzie, nie? Ale w tym sensie, w tym moim najbliższym otoczeniu, w tym takim rzeczywistym, wiecie, gdzie mam styczność, no nie mam takiej osoby, że ja mówię coś ten, co myślę, a ta osoba się zachwyca i, i się tym inspiruje i to wprowadza w życie. No, no jest to taki właśnie facet e, bardzo też no, wrażliwy, wrażliwy, emocjonalny mi się wydaje, że przeżywa wszystko tak e, bardzo. No jest bardzo, bardzo podobny do mnie. No jak, e, jak go zobaczyłam, sobie pomyślałam, kurczę, no jest podobny do mnie. Właśnie w tym przeżywaniu, właśnie w tym, w tej wrażliwości, tylko że ja tego nie pokazuję, ja to wszystko trzymam w sobie. I on to, co ja przeżywam, to, co ja mam w sercu, to on to uzewnętrznia. Natomiast on ma ten, on to ma, on ma odwagę wyrażać siebie, on ma odwagę to pokazać. Tą najwrażliwszą część siebie on to pokazuje, a ja to ukrywam. Taka jest między nami różnica. I to mi zaimponowało. Zaimponował mi tym, że pokazał to. Pokazał tą wrażliwość w świecie, który jest bezwzględny. Wszystko, co pomyślałam, wszystko, co pomyślałam, co Pan Bóg mi pokazał, w, se- w pewnym sensie, no, mogę powiedzieć, że się zrealizowało co do jego życia. To co, to, co Pan Bóg dla niego zaplanował, ale to jest początek jego drogi tak naprawdę. To jest wszystko jest początek. W sensie stać go na więcej, w sensie, no ja, ja, jak ja go sobie wyobrażam. Ja sobie go wyobrażam z orkiestrą symfoniczną. Jego, jego umiejętności. Ja mam takie skojarzenie, że właśnie jego głos jest tak mocny, że się świetnie dopasowuje do dźwięku instrumentów, do orkiestry. Świetnie współgra z orkiestrą. Wiecie, tak jakbym on osiąga to, co instrument. Że jego głos osiąga to, co instrument. Takie mam, takie mam przemyślenia. Bo wiecie, jak ktoś ma słaby głos, jak ktoś ma taki, to instrumenty go tak zagłuszają.
Natomiast on ma poziom jak, jak orkiestra i, i jakby jego umiejętności to jest, jego umiejętności są takim też instrumentem, tak bym to określiła. Nie wiem, jak to, staram się to wyrazić swoimi słowami, nie? E, I to jest dar od Boga i, i jego prowadzi Pan Bóg. I ja miałam od początku jego, no już na samym początku miałam, miałam takie wrażenie właśnie, że, że on robi coś, że on wykonuje jakąś misję, że to jest po coś, że to jest, on może sam jeszcze tego nie wiedział, ale ja już to widziałam, że to nie przypadek, że on tu jest, że on tu się znalazł, że Pan Bóg kieruje jego życiem. Takie moje jest przekonanie. Myślę, że, że on lubi być blisko. Lubi być blisko, ale takich naprawdę zaufanych ludzi. I on jest blisko i, i też jest osobą taką ofiarną, pomocną. E, potrafi tak bezinteresownie e, komuś coś dać, e, zaoferować swój czas. E, no i, i to jest facet, który e, ma w sobie te, takie piękno. Ja, kurczę, z czymś takim się jeszcze nie zetknęłam. Ma jego osobowość, jego dusza ma takie piękno. I ja to widzę, to piękno. On wyraża piękno. On wyraża piękno i, i też to przyrównywałam do malowania obrazu, że śpiewa, jakby malował obrazy głosem. Tu też używałam takiego porównania. E, To, co mu, to, co wyraża, jest, yy, zawiera głębię yy, i za każdym razem coś odkrywam nowego w tym, w tej jego twórczości. Um, mm, tak, tak, za każdym razem coś nowego. No. I sama tak do końca nie wiem, czy ja dobrze interpretuję to wszystko, ale jest w tym też, jest to przekaz ewangeliczny.
Jest nawiązanie do Pisma Świętego. Nawet bym powiedziała do konkretnych wersetów. I cały czas odkrywam właśnie na nowo coś w tym, w tej treści. Myślę, że byłbym naprawdę bardzo dobrym też nauczycielem, bardzo dobrym takim przewodnikiem dla młodzieży i jest, mi się wydaje, że jest takim wzorem dla, do naśladowania dla młodych talentów, dla, dla dzieci, dla młodych chłopaków, takim wzorem do naśladowania, jakim należy być mężczyzną. Przede wszystkim on cały czas nieustannie nad sobą pracuje. A to jest bardzo ważne w przypadku mężczyzny, żeby mu się chciało coś ze sobą zrobić i jego życie to jest taka droga, realizuje tę pasję, jego życie ma jakąś głębię, treść. Nie jest to puste przeżywanie, imprezowanie, ćpanie, chlanie, tylko jego życie ma treść, jest sensowne i jest, ta droga jest sensowna. On coś robi, on coś realizuje, jakąś misję. I tak jak mówiłam, to co miałam na początku, to co Pan Bóg mi pokazał o nim, co on tutaj ma do zrobienia, to to się faktycznie dzieje. Tak? Czyli wszystko, co mi Pan Bóg powiedział o nim, co, jakie on ma tu zadanie, co on ma tu do zrobienia, to się realizuje. Ale to, co on może zrobić, stać go na jeszcze o wiele więcej, ale musi mieć przestrzeń, musi mieć dobrych ludzi do współpracy ym, i taką swobodę. Czyli musi mieć narzędzia, musi mieć taką swobodę do działania, żeby mógł tak totalnie wyrazić to wszystko, żeby to było takie jego. I ludzi, którzy mu będą sprzyjać, którzy, którzy mu będą pomagali w tym, żeby to wszystko wyrazić, żeby to wszystko ludziom pokazać, urzeczywistnić, e, pokazać tą twórczość e, w pełni. Więc no jest to ważne i narzędzia, i możliwości, współpracownicy, koledzy, dobrzy ludzie. Jeszcze, jeszcze dużo przed nim. To jest taki początek. On tak naprawdę On tak naprawdę dopiero zaczyna. Musiał przez to przejść, żeby się dokonało w nim to oczyszczenie. Mężczyzna musi troszeczkę pobłądzić na początku, poszukać tej drogi. Um, tak jak on mówił na początku, że on tak by chciał wszystkiego popróbować. No to sobie popróbował. No i teraz on wie, tak, gdzie mu jest najbliżej, jakby w którym kierunku powinien iść. Oczywiście powinien iść w takim kierunku, gdzie będzie mógł całkowicie wykorzystać te swoje umiejętności, żeby to nie, ten talent nie stał gdzieś odłogiem i nie skończył na jakiejś mieliźnie, tylko żeby autentycznie wykorzysta- wykorzystał ten warsztat, który ma. No i teraz to do niego zależy, to od niego zależy, tak, w jaki sposób on to zrobi, jaki on ma na to pomysł. I ja osobiście uważam, że on się nadaje do filharmonii. Tam by mógł wykorzystać różne style muzyczne, bo w operze musisz być konkretny, taki, wiecie, musisz być po prostu operowy. A filharmonia daje taką możliwość być takim, to też jest taki kierunek też y, musicalowy, filmowy, y, muzyka taka filmowa, musicalowa mo- można wykorzystać. Można naprawdę, y, myślę, wyda- mi się wydaje, że z, z filharmonią można dużo po prostu y, popróbować różnych rzeczy. I tutaj, tutaj on, jego wrażliwość, jego osoba, jego warsztat głosowy, wydaje mi się, że najbardziej pasuje właśnie do filharmonii, czyli śpiewanie razem z orkiestrą. Oczywiście może sobie gdzieś tam coś jeszcze innego nagrywać, prawda, pisać piosenki, coś ten, ale, ale przede wszystkim e, muzyka ma być tak dostosowana do orkiestry i do niego, do jego warsztatu głosowego. Mm, z takim rozmachem, ale też mógłby popróbować też takie akustyczne koncerty, które byłyby takim, mm, dawałyby do refleksji, bo tak mnie jakoś y, te akustyczne, ja lubię ten rozmach, lubię to bogactwo, ale z drugiej strony te akustyczne są takie, że możesz troszeczkę Porozważać, możesz trochę zastanowić się, przemyśleć coś na spokojnie, prawda? Ja ogólnie lubię te klimaty, wiecie, ludzie siedzą przy stolikach, ktoś tam śpiewa na jakiejś scenie, kameralna sytuacja i, i, i taki akustyczny, jeden jakiś instrument, pianino czy coś i taki akustyczny. I tak sobie go wyobrażam właśnie, na takim, w takim też klimacie. Ja w każdym razie chciałabym być na czymś takim, bo jednak takie na stadionie to chyba nie dla mnie. Ym... Nie, ja chyba lubię takie właśnie teatralne pomieszczenia yy, i takie właśnie kawiarenki, wiecie, kluby jazzowe, coś takiego. On mi tak pasuje tam też. No i filharmonia, wiadomo. Jest, jest odpowiedzialny, jak na swój wiek jest. Jest i no ma, ma wszystko, co mi się podoba w mężczyźnie. Ma, ma podobne podejście do życia, ma podobne spojrzenie na rzeczywistość. Potrafi być poważny, potrafi być odpowiedzialny. No, jak on na mnie działa, jak ja go słucham. Daje mi do myślenia. Daje... Yy, ja tak po prostu prześwietlam te yy, drążę, o co chodzi w tym, co on śpiewa i tak dalej. O czym on śpiewa, co on chce wyrazić. Z drugiej strony jest, jest takim facetem, wiecie, głośnym i tak dalej, nie? Słychać go wszędzie, ale jest, jest też cichy. Jest to typ faceta cichego. Sobie swoje coś tam po cichu, coś sobie myśli, przeżywa. No, taki też jest cichym, cichym facetem. Czyli z jednej strony głośny śpiew i tak dalej, a z drugiej strony jest to, jest to mężczyzna, który milczy. Milczy i myśli i przeżywa w środku i, i zachowuje taki spokój. I on jest taki, że on jakiś ma cel obrany, coś sobie postawi, wymyśli i on, do, i on dąży do tego. I to też mi się bardzo podoba, że jest, yy, że jest cierpliwy, wytrwały, że, że właśnie nie szaleje jakoś, że, że po prostu stara się mądrze podchodzić do tematu. Na pewno jeśli chodzi o, o jego yy, działalność. Myślę, że on tutaj Naprawdę to na poważnie powinno zostać wzięte, bo ja widziałam zagraniczne, no na przykład wejdźcie sobie na Matteo Bocelli, jakiego on ma Instagrama, jakie on ma zdjęcia. I ja uważam, że, że on powinien mieć naprawdę świetnego fotografa, który będzie mu robił takie artystyczne zdjęcia na poważnie, takie, wiecie, e, wysokiej jakości zdjęcia. I też, żeby na bieżąco były zdjęcia robione i nagrania, chociaż jakieś krótkie takie shorty robić z koncertu, e, krótkie takie ten nagrania, żeby, żeby go rozpromować na mediach społecznościowych, bo tu jest słabo pod tym względem. Ja uważam, że, że to trzeba po prostu, to się musi zmienić. No i, i musi być jakiś z nim fotograf, który, który by mu robił super zdjęcia podczas koncertów. I ja, no ja, ja potrafię też dobre zdjęcia robić, nie? Ale ja nie mam sprzętu takiego. Chociaż jak ma się dobry telefon, to można naprawdę fajne, nawet telefonem, ale trzeba mieć naprawdę bardzo dobry aparat w telefonie, żeby zrobić takie zdjęcia w ciemności, bo głównie koncert jest w ciemności. Więc no mam taki dar do robienia zdjęć, prawda, ale mm, ja się też spotkałam z tym, że, że na koncertach ktoś mu tam robił zdjęcia i naprawdę, e, naprawdę były to dobre zdjęcia, e, świetne ujęcia i coś takiego, coś takiego po prostu trzeba e, o tym pomyśleć i, i zacząć poważnie o tym myśleć wszystkim. E, Tutaj to kuleje, to jest, tu można naprawdę o wiele więcej zrobić. Na ten moment to jest, to jest takie minimum. Na bieżąco jakieś sesje, jakieś e, porządne zdjęcia. E, wydawało się, wiecie, na początku, że to idzie w takim kierunku, nie? Że to będzie taka solidna robota. E, nawet małym kosztem można naprawdę zrobić solidną robotę. No ale potem było coraz gorzej. No, także tak, nie mylicie się. Jest to, jest to osoba bardzo, no jak na nasze czasy, no tak jak Grzegorz Braun, nie? Jest kimś takim wyjątkowym reżyserem i tak dalej. I osobowościowo niespotykanym na dzisiejsze czasy. I tak samo on jest takim artystą, dla mnie jest pełnowymiarowym art- artystą.
On jest przykładem tego, że przykładem dla dzieci i młodzieży, że właśnie nie należy się poddawać, że trzeba realizować swoje marzenia pod kątem właśnie muzycznym, żeby próbować, żeby rozwijać, że to wymaga pracy, to wymaga czasu, ale żeby się nie poddawać. I on jest takim przykładem, inspiracją dla tych dzieci. I to może wywołać, on może spowodować jego promocja, taka pełna promocja w internecie, może wywołać właśnie to, że stanie się taką inspiracją dla dzieci i młodzieży do rozwijania swojego talentu. Dlatego powinien dzielić się też w, w tych wywiadach. Powinny być takie wywiady, gdzie on opowie, jak on, jak to robić i jak taki młody człowiek e, ma rozwinąć ten talent, jak ma go ćwiczyć, co jest ważne. Także no, powinien podzielić się tym moim zdaniem, powiedzieć właśnie, dać młodym ludziom ten przykład. No i tyle, tak? No to są te najważniejsze rzeczy, które chciałabym Wam o nim opowiedzieć. Ja nie jestem zakochana. To nie jest zakochanie. To jest coś znacznie, znacznie dla mnie więcej. To jest po prostu miłość. Kocham go za to, jaką jest osobą. Kocham jego duszę. Kocham za to, kocham to, że po prostu, że on jest. Jestem wdzięczna Bogu za to, że jest. Że jest tutaj z nami. I, i to chciałam powiedzieć. Kocham go takim, jakim on jest, po prostu.